Krzysiu, czekaj.
Szukaj, szukaj może.
Tu jest tylko tego drzewa, bo tu obrosło.
Które może będzie jeszcze.
Ty.
Ja.
Jest co.
Jest, ja?
Jakby ci opona w aucie zdechła.
No.
Chyba coś... Ja, ty, wie.
No. O!
Ty, on jest niezawodny.
<laughs> Kurde, patrz.
On jest niezawodny.
Ty, już druga, druga pucha, ty. A weź jeszcze, może trzecia będzie jakaś.
No.
<laughs> Kurde, przynajmniej przerwa będzie.
Nie wiem. Czy, czy, nie wiem, czy, zobacz, czy jest trzecia gdzie.
<laughs> Zobacz.
Poszukaj ze mną tutaj, Mariusz.
Ja to muszę wykopać.
Ty, czekaj.
Wykop vlog zrobimy. Zaczekaj jeszcze tam. To jest Bogu zrobię.
Mm. No ale...
To jest piec. To jest piec, koza.
Sama koza.
Ty, ale to może być wojskowa?
Tak, a nie wiem, czy wojskowa, ale to jest koza.
Weź kop, bo może być coś fajnego.
To jest koza cała.
Ja?
Czekaj, to ci pomogę.
Mm.
Tylko mi gumiuka nie przetnij.
Dobra.
Mhm.